Hej, wiem, że dawno mnie nie było, ale jest zima, jest nieprzyjemna pogoda. Ostatni raz na zewnątrz trening robiłem ponad miesiąc temu i cały czas siedzę na Zwifcie, więc jest ciężko. Mam nadzieję, że niedługo pogoda się poprawi i będzie można w końcu wyjść i pojeździć. I dzisiaj dwa produkty, które miałem okazję testować przez ten zimny, nieprzyjemny czas, ale które naprawdę sprawdziły się świetnie i podpisuję się pod nimi w 100%. Będzie też o metodzie treningowej, oddechowej metodzie, którą stosuję, o którą wiele osób pyta, którą niektórzy próbują podpatrzeć gdzieś tam na Stravie czy na Zwifcie. Nie powiem wszystkiego o tej metodzie, od razu zaznaczam, bo nie mogę, bo nie chcę, jakby z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że włożyłem dużo pracy i czasu w opracowanie tej metody. Musiałem przestudiować trochę książek, artykułów, filmów, więc nie chciałbym tego oddawać tak za free. Ale druga sprawa jest taka, że jeżeli mam ogólnie opowiedzieć o tej metodzie i ktoś chciałby ją wdrożyć w swój trening, to mógłby sobie zrobić krzywdę, stosując tą metodę nieprawidłowo. Za chwilę wyjaśnię. Na początek dwa produkty, które sprawdzają się fantastycznie w tym zimnym okresie. Pierwszy to jest wosk Smar Twardy od Nanowax w wersji zimowej. Wersja zimowa. Sprawdza się fantastycznie, bo standardowo jeżeli chodzi o te woski, w których gotujemy łańcuch, w temperaturach poniżej 10 stopni one robią się bardzo twarde i łatwo wykruszają się później z łańcucha, więc jeździmy krócej, w sensie musimy częściej uzupełniać ten smar, ten wosk. W tym przypadku Nanowax opracowało mieszankę, która jest bardziej miękka w niskich temperaturach. Nie wiem, jakby to się zachowywało w temperaturze 25 stopni, pewnie byłoby bardzo, bardzo miękkie, płynne wręcz, ale w temperaturach poniżej 10 stopni sprawdza się rewelacyjnie, utrzymuje się dużo dłużej na łańcuchu. W garażu mam około 10 stopni, więc używam tego również na Zwifcie, na trenażerze. Polecam sprawdzić Nanowax w wersji zimowej. Drugi produkt, który robi robotę na trenażerze w zimnym okresie, jest to urządzenie. Czarne pudełeczko HRM Fan.
To urządzenie komunikuje się z naszym pulsometrem lub z aplikacją, którą mamy do tego urządzenia i steruje obrotami wentylatora wiatraka, który też możemy dostać na stronie producenta. Steruje również światłami LED, które możemy założyć sobie za ekran, które też możemy dostać na stronie producenta HRM Fan. No, nie wyobrażam sobie w tym momencie jazdy bez tego urządzenia i bardzo doceniam to, jak to działa. Obawiałem się, że ponieważ jest to taki trochę startupowy produkt, to pojawią się tu jakieś problemy wieku dziecięcego związane z elektroniką albo z softwarem. Nic z tych rzeczy. To urządzenie działa bardzo stabilnie, bardzo fajnie, nic się nie zawiesza. Można odejść pulsometrem od trenażera, wrócić. Wszystko jakby łączy się na nowo i działa świetnie. HRM Fan i Nanowax. Polecam, linki zostawię w opisie tego filmu. I przechodzę już do metody oddechowej, metody treningowej, którą stosuję od prawie 3 miesięcy w tym momencie. I na czym to polega, jak to wygląda, tak ogólnie, bez szczegółów. Jeżeli chodzi o sezon 2021-2022, udało mi się wypracować całkiem fajną formę, postartować trochę w wyścigach, więc stwierdziłem, że na sezon 2022-2023 dołożę jeszcze trochę objętości do mojego treningu, dołożę trochę intensywności, doszlifuję swój grafik treningowy i będzie jeszcze lepiej. Ale tak się nie stało. W sensie moja forma była jakby na tym samym poziomie jak w ubiegłym sezonie, więc stwierdziłem, że chyba dokładanie wolumenu i intensywności do mojego treningu nie ma większego sensu, bo dojechałem gdzieś do takiego punktu, gdzie to się po prostu nie sprawdza i nie ma korzystnego wpływu na moją formę. Więc zacząłem przyglądać się trochę bardziej mojej krwi. Poziom hemoglobiny u mnie jest gdzieś tak w środku. Podbijam sobie trochę hemoglobinę, jedząc ogromne ilości buraka w sezonie startowym i to rzeczywiście działa i to jest wiedza powszechna. Natomiast postanowiłem zinwestygować trochę temat, jak jeszcze można zrobić jakiś taki biohacking, jeżeli chodzi o krew, nie używając EPO. Bo wiadomo, EPO na poziomie pro to jest tam zupełnie inna historia, tam są pieniądze, tam jest inny świat. Moim zdaniem, jeżeli ktoś używa EPO na poziomie masters albo amator, to jest śmieszne. Jestem zwolennikiem, jestem absolutnym przeciwnikiem koksu, jestem zwolennikiem metod naturalnych. Jeżeli chodzi o takie podkręcenie parametrów krwi metodami naturalnymi, mamy na przykład komory hipoksji. Możemy sobie kupić lub wynająć taki namiot, który stawiamy w sypialni.
w którym śpimy przez 2 miesiące. Koszt zakupu jest ogromny, koszt wynajmu też jest spory. Śpi się w tym podobno bardzo niewygodnie. Efekt jest jakby taki, jakbyśmy spali na dużych wysokościach, gdzie mamy mniejszą zawartość tlenu i później trenujemy w tlenie, więc postanowiłem poszukać czegoś innego i trafiłem na trening freediverów. Freediverzy to są tacy nurkowie, którzy schodzą na duże głębokości pod wodę bez butli tlenowych, na bezdechu. I co ciekawe, u freediverów, freediverzy przez stosowanie swoich metod oddechowych mają wysoką tolerancję na wysoki poziom dwutlenku węgla w organizmie. A to wiąże się z kolei z lepszym wykorzystaniem kwasu mlekowego również w sportach wytrzymałościowych. Więc postanowiłem zaimplementować trochę tych metod z freedivingu w treningu wytrzymałościowym. Oczywiście zgłębiając literaturę, artykuły i filmy i przygotowując odpowiednio grafik treningowy, przygotowując całą tą metodę. I zacząłem stosować tą metodę pod koniec listopada. I oczywiście przed rozpoczęciem tej metody zrobiłem sobie badania krwi. Po 3 tygodniach, przez okres 3 tygodni zacząłem obserwować pewne zmiany, które zaczęły zachodzić. Miałem pewne objawy takie dosyć nieprzyjemne, czasami zdarzały się bóle głowy, miewałem rozmyte widzenie i kilka razy mdłości z rana. I okazuje się, że te objawy odpowiadają skutkom ubocznym stosowania erytropoetyny. Bardzo mnie to zaciekawiło i postanowiłem dalej stosować tą metodę. Po 3 tygodniach pojechałem na wyścig. Nie, w ogóle nie miałem żadnej zmiany, jeżeli chodzi o formę. Czułem się trochę zmęczony i wyścig nie poszedł dobrze. Po wyścigu zrobiłem sobie badania krwi, w sensie gdzieś tam tydzień po wyścigu zrobiłem sobie jeszcze badania krwi, żeby sprawdzić, gdzie jestem, co się zmieniło. I okazało się, że hemoglobina trochę wzrosła, ale znacząco wzrosła objętość erytrocytów. Jakby ktoś sprawdził te wyniki, to mógłby powiedzieć, że mam astmę.
Po 5 tygodniach zacząłem widzieć pierwsze przyrosty, jeżeli chodzi o formę. I później z tygodnia na tydzień ta forma podnosiła się dosyć znacząco. Przed rozpoczęciem tej metody moje FTP było gdzieś na poziomie 290 W, ważę 63 kg. W tym momencie moje FTP jest na poziomie 308 W. Czuję się znakomicie, moja forma jest na bardzo przyjemnym poziomie. Same ćwiczenia są nieprzyjemne, ale forma wynagradza to. I dla odwzorowania tego, co udało się zrobić taką formą, mam kilka segmentów ze Zwifta, do których możecie się odnieść. Na przykład Alpe du Zwift udało mi się wykręcić w 42 minuty ze średnią mocą 298 watów. Epic KOM 19 minut 59 sekund <laughs> ze średnią mocą 321 watów i Volcano KOM w 6 minut 40 sekund ze średnią mocą 367 watów. Więc jest fajnie, jestem bardzo zadowolony z tego, gdzie jestem z moją formą i kontynuuję tą metodę ćwiczeń. Nie będę opowiadał szczegółów, dlatego że tak jak wspominałem na początku, można sobie zrobić krzywdę, stosując tą metodę w nieprawidłowy sposób. Trzeba trochę wdrożyć się w szczegóły, ale ta metoda zostanie na pewno udokumentowana i udostępniona w jakiejś formie w niedalekiej przyszłości, więc nie zginie. I cóż, tyle na dzisiaj. Sprawdźcie, jeszcze raz polecam Nanowax, HRM Fan. I co? I czekamy teraz na wyścigi gravelowe. Na kilka wyścigów już jestem zapisany. Na pewno wybiorę się na Galicja Gravel Race i Proziak Gravel, bo mam niedaleko. Piszcie, jakie jeszcze wyścigi polecacie na ten sezon. Ja celuję w takie krótsze wyścigi, w sensie nie te 300, 400, tylko trochę mniej i szybciej. Ale piszcie w komentarzach, co szykujecie na ten sezon. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej!